Zostało podmurować ostatnią warstwę na 12 cm. W projekcie jest do stropu 2,70, także brakuje nam 20 cm. To podmurujemy dwunastką. Na to pójdzie Elka od wieńcowa, od stropu na zaprawę. Czyli jakieś 8 cm, czyli około tych 12 będziemy mieć, plus minus tam może 1 cm. Dwunastkę na grzebień. Daję ją podwójnie. Podwójnie smaruję grzebieniem. Smaruję dwunastkę i smaruję podłoże, bo delikatnie jest też nierówne. Lekko przeszlifowałem, przetarłem, ale wiadomo, zawsze gdzieś jakieś klawiszowanie na suporeksie może wejść. O, taki suporeks, fajna sprawa, jako materiał na domki jednorodzinne, naprawdę godny uwagi, ciepły, ale nie o to chodzi w tym wypadku. Chodzi mi o to, co chciałem powiedzieć, to to, że proszę spojrzeć na nadproża. Jedno jest wyżej jakiś centymetr, tam mamy prawie na 0, no też centymetr wyżej, tam to się tu licuje z prawej strony, to prawe nadproże. I tutaj na tym wyjściu na tarasie też się licuje. One się licują z tego względu, że suporeksy nie są idealnie równe. Murowanie nawet na grzebień czy na tą chochlę specjalnie do suporeksu, to tak i tak nam nie da idealnej równości. Suporeks, jak wiadomo, też ma jakąś swoją tolerancję, dlatego też tak wychodzi. I w niektórych miejscach, jak widać na przykład tutaj, o tak jak tu widać, te bloczki są przycinane po prawie centymetrze. Ale mi to nie przeszkadza. I tak, i tak zdania odnośnie betonu komórkowego nie zmienię, że jest to naprawdę jeden z lepszych. Można by spróbować, to jest akurat Solbet, a można by spróbować z H plus H. Co prawda my jeszcze z H plus H nie robiliśmy, bo cały czas jedziemy na Solbecie, ale wydaje mi się, że niedługo będzie trzeba spróbować na H plus H, bo no Solbet troszkę jednak chyba z racji klientów, nie wiem, pogorszyli swoje produkty, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, jak to faktycznie będzie z czasem. Na ten rok to już jest w sumie ostatnia budowa. Zostały tam jeszcze jakieś drobiazgi do zrobienia.
No i będzie trzeba się szykować do zimy. Też jeszcze jest taka fajna sprawa, bo <laughs> nie wiadomo, czy nie będziemy musieli dwa razy gruszki zamawiać, bo tam jest strop niżej na garażu. Miał być 30 cm niżej garaż, ale zrobiliśmy finalnie 15 tylko. Także może się uda zalać z jednej gruszki dwa stropy. Bo tak, jeżeli by było 30, no to tamten by trzeba pierwszy zalać, potem tu domurować ściankę i dopiero dać drugi strop. A tak to może się przy tych 15 cm uda zalać za jednym razem. Fajnie by było, bo kosztowo by to też taniej wyszło. No. Pogoda jak na październik na chwilę obecną dopisuje. Także można sobie jeszcze pracować na dworze póki co. Zobaczymy, jaki będzie cały listopad. Miejmy nadzieję, że jak co roku ciepły. Przynajmniej moglibyśmy pokończyć też większość robót na dworze. Ale to zobaczymy. Roboty na chwilę obecną nie brakuje, także tylko żeby pogoda dopisała. I do linii będzie. Tu jak widać górę całą specjalnie jadę klejem, nie po to, żeby wyrównać ją, tylko po to, że jak będę potem murował kształtki wieńcowe na zaprawę cementowo-wapienną, tak będę je układał, to zaprawa nie będzie, znaczy suporek nie będzie szybko im wyciągał wody zaprawy, jeśli się nie spali, będzie trzymać tą wilgoć póki co. Będzie sobie powoli schło i nie odpadnie. Dlatego też całą górę postanowiłem jechać właśnie klejem. Tu był ostatni bloczek teraz. A tutaj na tym wykuszu też nie ma żadnych nadproży wstawionych, bo tutaj będziemy wkładać szalunki i szalować. To będziemy robić żelbety, bo na tym będzie jeszcze kawałek tarasu. Znaczy balkonu, nie tarasu. No. Może tak, źle powiedziałem.
No, to by był ostatni teraz. No, położyłem tą łatę. No.